Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I witamy w kolejnym odcinku Dead Space trzy. W poprzedniej części były lasery, dziwki i pociski.
Kawałek nekromorfa.
Kawałek nekromorfa, tak. <laughs> I wracamy z Wydziału Geologii Politech...
Znowu będziemy strzelać do ludzi.
Politechniki Gdańskiej.
<laughs>
Nie, Politech... Politechnika nie ma geologii chyba.
Ej, tu leży artefakt.
Zarąbiście. Tu leżą jakieś znajdźki.
Jeszcze leży.
Ellie, how do we know this is even gonna work? Did you find out how they make a codex from all this?
Yeah. It looks like they used magnetomic forensic neurology, which produces a data stream stored in the codex. It's like they lifted the codes of the machine right out of her brain.
Well, <laughs> that sounds familiar. At least I didn't poke her eye out. I'll be there soon.
O. Ładne nawiązanie do drugiej części.
Weź sprawdź, czy możemy tam wejść.
<laughs> Tutaj? Coś, nie znaleźliśmy żadnego klucza. To możemy tutaj wejść. To jest serwis elevator.
To jest jakiś disposal service. Znaleźliśmy, tam był jakiś side quest, się włączył.
Nie, nie pamiętam nic takiego.
Tak! Włączył się, na pewno. Zobacz, widzisz tramwaj.
Skądś znam tą, tą lokację.
Jeden, dwa. No, nie, nie ma. Lol. Nie, jest.
Czekaj.
Explore the Disposal Service Facility. Personal Journal, jak, journal, jak otworzyłeś to, paliło to.
A. Czekaj, ja zobaczę coś w radiowozie.
Radiowozie.
No.
Na pewno, bo tu jest jakieś, tu jest jakiś, jakaś winda.
Możemy wrócić do Armory. Marker containment. Tak jest. Jesteśmy w Biology. Z pociągiem możemy wrócić do Armory po więcej amunicji.
Już?
No nie, wysiadaj, tam nie ma, nie mamy jak jechać.
A nie ma nic, tak?
Nie, tutaj windę trzeba zrobić.
Dobra. Welcome to Scav Underground Storage Facility.
A ja chciałem zmienić strój. Dobra, nie podoba mi się ten.
To zmienię. W sumie też się to nie podoba.
Nie to... O, jest. Tak.
Jaka mapa?
Ciach!
Myślisz, że ludzie kiedyś dotrą na taką planetę? Znaczy może niekoniecznie, że wiesz, że z markerami i z całym takim gównem, ale...
A po co?
Nie wiem.
To jest pytanie, po co?
Kończą się surowce na ziemi. Przez żałosną gospodarkę surowcami nieodnawialnymi.
Dobra, ten strój jest dużo lepszy.
Special Forces. Jak on śmiesznie stoi jedną nogą do góry. A, ty ten swój kupiony teraz będziesz?
Tak.
Tak jest. Pod lampą można stanąć się obejrzeć ładnie.
Powinni jeszcze dać lustro tutaj, nie? Bez beki.
<laughs> Nie no, skoro możesz obrócić kamerę, to po co?
Wiesz, tak... <laughs> Żeby trochę, <laughs> żeby nie powiedzieć zakpić.
To jest ta winda? Storage Hall, Workshop Engineering.
Niebieski.
A jest jakiś sidequest znowu.
Tak, tak, no przecież ci mówiłem, że jest sidequest. Jak sobie otworzysz tabem panel, klikniesz dwa.
Option Missional, Disposal Service. Missional, czy ja powiedziałem missional?
Tak powiedziałeś missionary.
Ojeju.
Może miałeś na myśli missionary?
Ja myślę, że miałem na myśli mission. Gdzie on jest? Masz ty.
Nigdzie.
Łoż.
Uhuhu. Tam jest następny.
Tył. <laughs> e, tam jeszcze jest kolejny.
Nice, przeżywa dwa strzały.
Przeżywa dwa, przeżywa prawie trzy strzały.
Ła! Ej, ten, ten tutaj jeszcze cały czas żył, nie? I bił mnie, zobacz ile mam życia.
No właśnie bił cię, a nie bił mnie. Co było zabawne. Dopiero mu nogi odstrzeliłem. Ty...
To jest pytanie, czy mi zostały jeszcze jakieś apteczki?
Spoko, ja ci mogę dać. Z tym tu jest dużo szafek.
Dobra, mam jeszcze.
Text log. Zabrałeś. Ty, ale znowu będziemy chodzić po tych samych, takich samych pomieszczeniach.
Bez beki, nie? Te pomieszczenia są wszystkie mocno jednakowe.
No jakbyśmy weszli, kurde, w sidequesta i teraz wiesz, będziemy chodzić? Co pomieszczenie będziemy zabijać to samo? Znaczy po prostu będziemy zabijać fale ich. I tyle będzie tego. I będziemy się, wiesz, ee...
Ech.
no, no, wypychać po prostu ekwipunkiem, nie?
Zobaczymy. Ostatnio były prezenty, nie zapominaj o tym.
No mówię ci, że będzie tort znowu.
Że co?
Będzie tort znowu. No będzie tort, no. <laughs>
Zobaczymy, kto teraz dostanie schizy. <clears throat>
No jak ty dostaniesz, to nic nie będę widział. Już ostatnich twoich halunów nie widziałem przecież.
Ale jakich ostatnich?
No mówię, że masz jakieś haluny.
Ja już nie pamiętam, kiedy to było.
No, dokładnie to samo.
Ała!
No ten ci wybuchł w twarz.
Dziwne, bo chwyciłem to, nie? I to wybuchło mi jakby na twarzy. Ała! To za detonacja.
Synchroniczna detonacja.
Jak to bardziej nazwał synchronicznym wpierdolem.
No troszeczkę nudą wieje, ale tylko troszeczkę.
Side questy są dość, że tak powiem, liniowe.
Ale nie, no ten kurde w kosmosie na statku był zarąbisty. Teraz łazimy po takich samych magazynach znowu.
Był jakiś w kosmosie na statku sidequest? A był rzeczywiście.
No był przecież specjalnie, specjalnie spieprzyliśmy save'y, żeby do niego podejść, nie? No a teraz wiesz, jakbyśmy tego nie zrobili, tej eksploracji magazynów, to to z Carverem z prezentami byłoby fajne. Coś tu jest do schakowania. A tak teraz jest nuda, no, kurde.
Teraz nic nie ma jeszcze, nie wiem.
Osłaniaj mnie. Tył. Znaczy przód. Oż, oż, o, o w mordę. A ja przebiegłem. Nic mi się nie stało. Uwaga, tył. Nie ma głowy. A dalej idzie.
Jak mnie ten koleś z tym toporkiem pociachał, nie, to mała bania.
No właśnie oni strasznie ciachają. Szafki, szafki. Więcej rzeczy. Więcej!
No mnie się akurat apteczki przydadzą. Będę kłamał.
<laughs> Znowu most. Ladder blocked by partner. Dobra, baw się. To jesteś ty, czy jakiś nekromorf?
O, nie jestem ja. Lol?
Dzięki.
Oła.
Sz. Kurde, nie wyłaź na mnie, gościu. Nie denerwuj mnie. Kurde, że to trzy strzały, cztery strzały wytrzymuje.
I'm not gonna make it.
Lol? Czy ja właśnie umarłem?
Tak?
Rewuj mnie! Rewnij mnie, masz mnie rewnąć, wiesz?
Tylko czekaj, bo ja tu muszę... Kuźwa.
A, no.
Obskoczyli mi jak dziwki pieniądze, no.
Nosek, trzeba zrobić tego puzelka szybko.
Co, bo oni wychodzą bez końca podczas tego puzelka?
Nie wiem, pewnie, znaczy strzelam, mam nadzieję, że nie.
Pewnie tak. Skąd on pierwszy wyszedł? O, o. A to sobie wyrąbałem gościa. Jaki... Ej, ale shotgun go nie dotyka! Ty do dupy.
Co?
Jak koleś do mnie podejdzie, to shotgun mu nic nie robi.
Lol?
Turlaj się.
W celu po nogach, nie?
Staram się, wyobraź sobie.
Mam apteczek. Dobra, już jak już mam.
Oj, fuck you. On się turlał, czy on... Dobra, jednak było dobrze. Jednak oni się kończyli.
Puh.
Uff, to będzie druga fala. Mm. Straszne dźwięki.
Podamy stąd.
Co to będzie hałasowało cały czas? Okropieństwo.
Ach. To nie powiem, było całkiem trudne.
No bo ciasno było.
Nie.
To by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz do subskrypcji. Za chwilę pojawią się adnotacje do kolejnych filmików. I jak zwykle...
Miłego dnia.